Dzisiejszy świat, który proponuje nam mnóstwo aktywności, zalewa nas informacjami, za którymi ciężko nadążyć. Czy przyszło wam kiedyś do głowy, że sen to zmarnowany czas? Niepotrzebna przerwa na drodze do osiągania celów? Konieczność, która zabiera nam około dwadzieścia pięć lat życia. Thomas Edison twierdził, że sen jest absurdem i złym nawykiem. Wierzył, że pewnego dnia człowiek całkowicie z tego zrezygnuje. Ale czy na pewno jest to zły nawyk? Obraz lenistwa i marnotrawstwa? Już słyszę oburzenie śpiochów. Jak to? Kto tak twierdzi? Weź nie marudź, tylko się połóż i śpij. To jest takie przyjemne. I choć nikt nie przeczy, że sen jest przyjemny, wielu z nas chciałoby regenerować się szybciej. Pocieszę jednak wszystkich pracoholików. Nauka dowodzi, że w czasie snu nasz organizm intensywnie pracuje. Możecie spać spokojnie. Mózg przechodzi przez kolejne fazy R E M i non-R E M, porządkując informacje, które dotarły do nas w ciągu dnia. A układ glimfatyczny wyrzuca śmieci z hipokampu, naszego magazynu pamięci krótkotrwałej, przygotowując go na nowe wyzwania. I choć wszystkie te zbawienne dla naszego ciała procesy dzieją się poza naszą świadomością, są fundamentem do świadomego, szczęśliwego i zdrowego życia. Ze snem jest jak z oddychaniem. Nie zastanawiamy się, co się dzieje w naszym organizmie, kiedy bierzemy wdech i wydech. Nie musimy o tym myśleć, a jednak jest to kluczowa funkcja życiowa i bez tego po prostu umieramy. Każdy deficyt powietrza odbija się negatywnie na naszym funkcjonowaniu. Podobnie jest ze snem. Wyobraź sobie, że kiedy nie dosypiasz, czyli śpisz mniej niż siedem do dziewięciu godzin na dobę, z twoim ciałem jest tak, jakbyś chodził w ciasnym gorsecie. Owszem, przejdziesz parę kroków, ale już nie pobiegniesz sprintem, nie zdobędziesz Himalajów i nie wyśpiewasz arii operowej. Co najwyżej możesz zanucić coś pod nosem. Do tego masz ściśnięty żołądek i przygniecione żebra, więc odczuwasz chroniczny dyskomfort. Co z tego, że wyglądasz szczuplej, skoro nie potrafisz się skupić i wszystko zaczyna cię drażnić? Ostatecznie masz wszystkiego dość. A wystarczyłoby zdjąć gorset i odetchnąć z ulgą. Kiedy wykradasz sobie godziny snu, dezorganizujesz funkcjonowanie wielu narządów w twoim ciele i zaburzasz pracę mózgu. Zamiast uzyskania dodatkowych godzin aktywności, co najwyżej zyskasz kilka chorób. Niedospanie może prowadzić do cukrzycy, depresji, choroby serca, problemu z pamięcią, zaburzeń pracy jelit. Ten ostatni objaw przekłada się na przyrost wagi, ponieważ brak równowagi energetycznej próbujesz sobie wyregulować jedzeniem i raz, dwa przybywa ci kilogramów. Łatwiej ulegasz negatywnym emocjom i jesteś skłonny podejmować nieracjonalne decyzje. Jesteś bardziej podatny na działanie stresu. Ponadto wiele wypadków samochodowych spowodowanych jest przemęczeniem kierowców, bo bez snu trudno jest się skoncentrować i szybko reagować. Jeśli chcesz zadbać o zdrowy i regenerujący sen, warto zadbać o kilka spraw, które pomogą ci spać głęboko całą noc. Sztuczne oświetlenie, ekrany emitujące niebieskie światła, wydłużający się dzień pracy, nocki, stres, moda na przesiadywanie wieczorami oglądając seriale nie służą głębokiej regeneracji, a tym samym obniżają jakość naszego funkcjonowania w ciągu dnia.
Można jednak łagodzić skutki cywilizacyjne i świadomie organizować czas snu. Dobrze przygotować naszą psychikę i ciało do wypoczynku. Najzdrowszy sen występuje w godzinach między dwudziestą drugą a pierwszą w nocy. Dlatego najrozsądniej jest kłaść się około godziny dwudziestej drugiej. Pamiętaj, by nie zajadać się chwilę przed zaśnięciem, a ostatni posiłek zjedz około trzech godzin przed pójściem spać. Nasz organizm podczas snu nie może być ani przeciążony, ani głodny. Żeby dobrze spać, pamiętaj o ruchu w dzień. Spacery, gimnastyka. Nie odkładaj biegania albo wyjścia na siłownię na wieczór. Nadmierna aktywność o tej porze skutkuje pobudzeniem, a tym samym utrudnia zaśnięcie. Wieczorem dobrze nam robią spotkania towarzyskie w gronie najbliższych, zabawy z dziećmi, tak by po przepracowanym dniu doładować się pozytywną energią. Ile razy słyszeliście, że dobrze jest wypić sobie kieliszek wina przed snem? Niestety, alkohol negatywnie wpływa na architekturę snu. Przez przekierowanie uwagi naszego organizmu na proces trawienia alkoholu nie przechodzimy w fazę snu głębokiego, co skutkuje zmęczeniem w ciągu dnia. Dlatego proponujemy przerzucić się na wyciszające herbatki ziołowe. Brzmi trochę jak dobre rady babci Krysi, ale więcej w tym mądrości niż podejrzewamy. Kiedy mądrze zaplanujesz sen, zadbasz o jego regularność, dobierzesz komfortowy materac, przytulnie urządzisz sypialnię, odłożysz na dwie godziny przed snem smartfon, twoje życie zmieni się na lepsze. Regularny i odpowiedniej długości sen wspomaga układ odpornościowy, układ krążenia i pracę jelit. Pobudza twoją kreatywność, zdolność uczenia się i zapamiętywania. Lepiej poradzisz sobie w stresujących sytuacjach i będziesz lepiej panować nad swoimi emocjami, co pomoże w budowaniu zdrowych relacji i wyrażaniu siebie. Ogólnie rzecz biorąc, jakościowy sen pomoże Ci osiągać wymarzone cele osobiste i zawodowe. Poprawi się Twoje samopoczucie i życie będzie piękniejsze. Wyspany możesz więcej.
I ciach. I dobra.